Witam serdecznie w kolejnym odcinku P S News. Najgorętsze premiery początku tego roku za nami. Aktualnie wychodzą ostatnie rzeczy w pierwszym kwartale, więc takie swoiste domykanie naszych zasobów growych i myślę, że wielu z Was ma już w co grać na najbliższe miesiące. I tak, zdaję sobie sprawę, że jest dużo graczy, którzy już dawno ogarnęli Horizona i Elden Ring, ale i tak myślę, że są to najwięksi hardkorowcy i nie wszyscy są tacy, jak wy, mówię do Was. Niemniej gratuluję, teraz czas na zdobywanie platyn. Ja z kolei skupię się na przeglądzie aktualnych wydarzeń ze świata PlayStation. Uderzcie w dzwonek, dzięki temu wspieracie nas w rozwoju oraz pozostajcie na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się tutaj na naszym kanale. A ja zapraszam już na kolejny odcinek P S News. Lecimy z tematami. Tradycyjnie zaczynamy od premier Stranger of Paradise Final Fantasy Origin. To w dużym skrócie Nioh, ale Final Fantasy. Jeśli graliście w Nioh, to już właściwie wiecie wszystko w kwestii mechaniki, ale jeśli nie, to chodzi o to, że dużo się tu walczy, sprzętu sypie się jak liści z drzew na jesień, do tego stopnia, że po pewnym czasie nawet nie za bardzo zwracamy uwagę na to, co dostajemy, a wciskamy w opcjach po prostu przycisk optymalizuj ekwipunek. Są tutaj różne klasy łamane na zawody postaci, dzięki którym możemy diametralnie inaczej podchodzić do walki. Zawody determinują klasę naszej postaci, więc warto się specjalizować. Tutaj uniki mają mniejsze znaczenie, a raczej blokowanie i parowanie grają skrzypce numer jeden tak zwane. Grać możemy także z ziomkami w trybie kooperacji. W kwestii historii gra jest swoistym prequelem, trochę soft rebootem, trochę nawiązaniem do pierwszej części Final Fantasy, więc pytanie, ilu z Was zna tę przygodę z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, ewentualnie czy graliście w nią jakoś później, aby dziś chcieć dowiedzieć się, jak do historii w Stranger of Paradise podeszli twórcy. Najlepszym aspektem gry jednogłośnie została okrzyknięta walka, więc tak jak mówiłem, to takie Nioh, tylko Final Fantasy.
You'll just forget. I won't.
Na Anno Mutationem czekałem z niecierpliwością, bo raz, że podoba mi się pixelartowy styl graficzny, a dwa, lubię klimat Blade Runnera czy Cyberpunk. Chodzi o cyfrowo-neonową przyszłość, w tym przypadku nie tak bardzo neonową. W grze wcielamy się w dziewczynę Ann Flores, która jest po części barmanką, a po części mega wyspecjalizowaną w walce wręcz i bronią palną ekspertką bezpieczeństwa. Główny wątek w grze kręci się wokół poszukiwań zaginionego brata bohaterki Ryana. Od razu zaznaczam, że połowa przyjemności w obcowaniu z Anno Mutationem płynie z poznawania świata dzięki rozmowom z innymi bohaterami albo poprzez czytanie różnych notatek i szukania sekretów w świecie. No ale że gra jest dostępna w języku angielskim, a nie ma polskiego, no to umiejętność zrozumienia języka angielskiego na co najmniej średnim poziomie jest tutaj wskazana. Dużo tutaj zwiedzania, questów głównych i tych pobocznych, są fajni bohaterowie towarzyszący, można sobie nawet włączyć japoński dubbing, tak w celu podbicia lekko klimatu. Drugą formą zabawy w tej grze są oczywiście stylowe potyczki przy użyciu miecza i broni palnej. Naturalnie broń, jak i nasze umiejętności możemy rozwijać. No i jest też tutaj trochę też takiego zręcznościowego skakania. Zdaję sobie sprawę, że nie wszystkim fanom gier podchodzą tego typu rzeczy, ale jeśli czujecie, że jest to coś, w co potencjalnie bylibyście się w stanie wkręcić, no to polecam. Bardzo stylowa gierka niezależnego studia, jako że jest to ich pierwsza produkcja, myślę, że warto takich ludzi po prostu wspierać.
W mijającym tygodniu ukazała się także bijatyka dwa D Persona cztery Arena Ultimax, czyli taki swoisty spin-off serii Persona i w sumie wydanie ponowne tej gry. A także The Cruel King and the Great Hero, czyli taka bardzo ładna książkowa opowieść z elementami turowego R P G o małej dziewczynce Yu, która marzy o tym, aby zostać wielkim wojownikiem w takiej magicznej krainie. Co ciekawe, jej towarzyszem jest czarny smoczy król, który ją wychował. Gierka na totalnie wyluzowane, spokojne wieczory bez większych ciśnień na głowie. Ostatnia, nazwijmy to super nowość wydawnicza, to next-genowe G T A pięć. Gra do czerwca kosztuje około czterdzieści dwa złote w PlayStation Store, później jej cena się zwiększy. Aktualnie także G T A Online jest dostępne za darmo na P S pięć i w sumie to nie wiem, co więcej powiedzieć. Faktycznie jest kilka ulepszeń graficznych, sześćdziesiąt F P S ów jest zarówno w trybie wydajności, jak i z dodatkowym ray tracingiem włączonym, aczkolwiek w tym przypadku R T tyczy się głównie cieni. Jest też tryb jakości, czyli wyższa rozdzielczość, ale przyznaję, że nie grałem na tych ustawieniach, bo nie potrafię już w trzydzieści F P S ów. Na P S pięć ładowanie jest o wiele krótsze, więc nie można już na przykład wyskoczyć na szybki spacer z psem podczas wczytywania się gry. No i wykorzystywane są także haptyczne wibracje i adaptacyjne triggery. G T A pięć ma już dziewięć lat, więc zakładam, że jeśli jeszcze nie graliście w piątkę, to jest to najlepsza jej wersja dostępna na PlayStation aktualnie, a jeśli znacie dobrze tę grę, to dalej jest to po prostu stare, dobre, takie samo G T A pięć, tylko że ładniej wygląda.
That I could not have said better myself.
Fani świata Harry'ego Pottera w końcu otrzymali konkretną dawkę informacji na temat chyba jednej z najbardziej wyczekiwanych produkcji w tym roku, czyli Hogwarts Legacy. W grze wcielamy się w młodego adepta magii i zarazem studenta Hogwarts, który posiada umiejętność władania pewną starożytną magią i będziemy musieli odkryć nie tylko dlaczego ów magia powróciła do świata, ale też kto chce nią zawładnąć i zniszczyć przy jej wykorzystaniu świat czarodziei. Naturalnie tworzymy własnego bohatera lub bohaterkę na początku, przyłączamy się do jednego z czterech dostępnych domów, no i zaczynamy uczyć się magii. Chodzimy na zajęcia, poznajemy profesorów oraz oczywiście zwiedzamy Hogwarts, odkrywając jego sekrety. Naturalnie dużo z nich jest dostępnych wyłącznie za pomocą magii. Jako że historia gry toczy się pod koniec dziewiętnastego stulecia, kadra nauczycielska Hogwartu nie jest tą, którą znamy z książek i filmów, choć pojawiają się niektórzy klasyczni bohaterowie. Muszę przyznać, że osobiście nie jestem superznawcą świata Harry'ego Pottera, ale bardzo mi się podoba to, co pokazali twórcy. Walka magią wygląda na ciekawą i przede wszystkim dającą dużo różnych możliwości taktycznych. Możemy rozwijać naszą postać, czary, no też co przekłada się na stworzenie takiego czarodzieja, który najbardziej odzwierciedla nasz magiczny styl. Sporo tego, zaklęcia są, różne sprzęty, różne eliksiry, czy nawet korzystanie z pomocniczych bestii. No i naturalnie nie mogło zabraknąć też latania na miotle. Wiadomo też, że Harry Potter nie byłby tym samym bohaterem, gdyby nie jego paczka przyjaciół, więc także i tutaj ważne jest poznawanie innych uczniów czy personelu szkoły magii oraz budowanie z nimi własnych więzi. Jest nawet, w sumie nie wiem jak to się nazywa, ale takie magiczne miejsce łamane przez farma, na której możemy pozyskiwać własne surowce, no i też wykreować to miejsce na swój styl.
Oczywiście można też się udać na zwiedzanie świata poza murami Hogwartu, tutaj latanie na miotle to już wspominałem. Bez wątpienia gra prezentuje się mega ciekawie i dla kogoś, kto uwielbia ten świat, to swoiste spełnienie growych marzeń. Liczę na to, że ta gra pyknie i będzie po prostu świetna. I na dokładkę można zobaczyć sobie także materiał zza kulis, w którym twórcy opowiadają o swoich założeniach, które mieli podczas prac. No i widać, że pasja była tutaj bardzo ważną częścią procesu i tworzenia, no i ekipa podeszła do tematu nie tylko z szacunkiem, ale z bardzo dużą odpowiedzialnością za to, czy właściwie do tego, za co się zabrali. Zdaję sobie sprawę, że to są materiały promocyjne, ale mój zmysł pajęczy podpowiada mi, że faktycznie coś jest tutaj na rzeczy. Czekam, bo może to będzie powód, abym w końcu przeczytał książki. I tak wiem, nie wiem na co jeszcze czekam. Hogwarts Legacy ma ukazać się pod koniec tego roku. Co ważne, gra jest głównie przeznaczona dla jednego gracza i wspomniano też o braku mikrotransakcji. W tym tygodniu możecie wierzyć lub nie, ale poza premierami i pokazami oraz przypomnieniem sobie wszystkich opisów, kodów czy innych rzeczy w G T A pięć nie pojawiło się jakoś super dużo informacji, ale coś tam zawsze się znajdzie. Czy wiecie, że podróż obchodziła w zeszłym tygodniu swoje dziesiąte urodziny? Niesamowite, jak ten czas leci. Do dziś pamiętam, jakie uczucia targały mną podczas ostatniej sekwencji w grze. Mówiłem o tym w sumie za każdym razem, gdy wspominałem o podróży, gdy była jakaś promocja, czy, czy coś tam z Indii robiliśmy. Ale jeśli nie graliście w tę niesamowitą produkcję, koniecznie nadróbcie to jak najszybciej. Ta gra jest niesamowita, a jednym z najważniejszych jej aspektów jest przepiękna muzyka skomponowana przez Austona Wintory. Na kanale YouTube'owym twórcy pojawił się materiał pokazujący swoisty powrót po latach autora do swoich kompozycji. Polecam obczaić i poważnie, jeśli jeszcze nie graliście w podróż, to wyłączajcie newsy i ogarnijcie to natychmiast. Tak w ogóle a propos muzyki, to takie info dla największych w sumie audiofilów z odpowiednim sprzętem na wyposażeniu w domu. Zapowiedziano winylowe wydania soundtracków z gier Ratchet and Clank Rift Apart, Ghost of Tsushima Volume dwa i Returnal. Zainteresowanych odsyłam do Milan Records. Z tego co kojarzę, winylowe wydania to dość unikalne rzeczy na rynku, więc trzeba je ogarniać dopóki można, no bo potem zostaje jedynie rynek wtórny i wola kogoś, żeby chciał odsprzedać te winyle, których już nie ma normalnie na rynku. Jeśli nie możecie się doczekać wtorkowego update'u trzy zero gry Returnal, twórcy wrzucili ostatnio osiemnastominutowy materiał, na którym dokładniej opisują nowości. I wiem, że lubicie skróty, po to tu jesteście, więc obejrzałem całość, żebyście wy nie musieli tego robić. Żartuję, zróbcie to później, ale na razie wygląda to tak. W nieskończonej wieży ważne jest to, aby utrzymywać mnożnik, który pozwoli nam uzyskać odpowiednio wysoki wynik. Zabawa jest prosta w założeniu, im szybciej wyczyścimy dane pomieszczenie, tym lepsze nagrody potencjalnie na nas będą czekać, no i idziemy dalej i tak aż padniemy.
Co ciekawe, największym tak zwanym pushem dla twórców, aby stworzyć ten tryb, były opinie graczy, którzy pokochali skillową rozgrywkę w Returnal i chcieli po prostu dać, albo gracze chcieli uzyskać, a twórcy chcieli dać graczom takie miejsce, gdzie mogą skupić się oni wyłącznie na tym, co w grze najlepsze, czyli walce. Oczywiście łatwo nie będzie, więc tylko najlepsi dotrą na sam szczyt wieży Syzyfa i strzelam, że nazwa jest tutaj totalnie nieprzypadkowa. Pokazano także nową organiczną superbroń, w której amunicja kończy się, więc warto używać ją z głową. Pokazano także walkę z bossem Algosem, którego imię w greckiej mitologii oznacza ból, zarówno fizyczny, jak i psychiczny. Znowu trafione w punkt. Jak tylko ogarnę bieżące rzeczy, wracam do Returnal, bo ta gra to jest takie małe mistrzostwo świata. Trochę jest ona przeznaczona dla hardkorów, ale nie zapominajcie, każdy może być hardkorem, nawet ty. Kwestia treningu i bycia wystarczająco upartym. Pokazano jeszcze też kilka innych rzeczy, ale to już obczajcie sobie sami. Link wrzuciłem wam w opis filmu. Sekcja szpachli, czyli patchowania gier w zeszłym tygodniu wygląda tak, że Elden Ring dostała spoko update. Głównie chodzi o znerfienie i zboostowanie niektórych broni, wiadomo. No bo gracze czasami swoją wyobraźnią <laughs> przebijają to, co mieli w głowach twórcy i to jest taki nieustanny trochę wyścig, aby zbalansować grę tak, no żeby po prostu nie była przegięta, że na przykład, nie wiem, dobrze skrojonym magiem w sumie, no to gramy na tym mitycznym easy mode, którego nie ma, no bo właściwie posiadamy takie czary, które ułatwiają nam całą rozgrywkę. Do gry dorzucono nową postać poboczną Jar Parin, brzmi trochę jak Mandalorianin. Jest też nowa muzyka, a także więcej rzeczy, w które możemy się maskować za pomocą takiego specjalnego przedmiotu, którego jeszcze nie znalazłem, więc musicie uwierzyć mi na słowo, że tak właśnie jest. Też spoko jest to, że na mapie świata widać już teraz imiona N P C-ów, czyli postaci pobocznych, które spotkaliśmy wcześniej. Chorus, czyli kosmiczna strzelanka z inteligentnym myśliwcem jako naszym sidekickiem, otrzymała update dorzucający do gry wsparcie ray tracingu oraz adaptacyjnych triggerów. Gierkę polecam, bardzo fajnie mi się grało, mam jeszcze tam pewne rzeczy do dokończenia, ale na pewno do niej wrócę. Mało ludzi wie, że to całkiem spoko taka arcade'owa kosmiczna strzelanka. Fani G T siedem mieli ciężkie około trzydzieści godzin w ostatnim tygodniu, no bo z powodu wyłączenia serwerów nie było dostępu do kampanii. Problem jest już skorygowany, przynajmniej w kwestii działania serwerów, aczkolwiek Kazunori Yamauchi, czyli główny twórca serii, no, przepraszał fanów za problem i zapowiedział też, że zespół przyjrzy się mikrotransakcjom i ilości kredytów przyznawanych w grze za wyścigi. Dla niewtajemniczonych chodzi o to, że o ile grając i zarabiając kredyty za aktywności w grze, no można kupić sobie praktycznie każdy zawarty w niej samochód, no to niektóre z nich są tak super drogie, że po prostu musimy uzbierać na nie bardzo dużo pieniędzy. Wynika to z tego, że twórcy chcieli, aby ceny aut odzwierciedlały w pewnym stopniu ich poziom w rzeczywistości, tak abyśmy mieli w grze świadomość i wagę tego, że te samochody są naprawdę super ważne i są super warte mnóstwo pieniędzy.
Z mojego doświadczenia wiem, że wcześniejsze odsłony Gran Turismo i w ogóle japońskie gry, na przykład R P G czy zręcznościowe, no to produkcje, które zakładają tak zwany grind jako jeden z filarów rozgrywki. I nie wiem, czy na przykład zdajecie sobie sprawę z tego, że w G T Sport było pięćdziesiąt poziomów kierowcy, ale czterdzieści osiem leveli to była praktycznie jedna druga wszystkich punktów doświadczenia, które były potrzebne, aby dotknąć sufitu. Tak było. I nie to, że usprawiedliwiam kogoś, bo zaskoczę Was, kompletnie nie mam mocy sprawczej w temacie tego, jak jest zbalansowane Gran Turismo, tylko mówię, jak jest. Tak czy inaczej twórcy zapowiedzieli już, że rozkminiają i mają pomysł na pewne modyfikacje zarówno w ilości przyznawanych kredytów za wyścigi oraz konstrukcji mikrotransakcji, tak aby były one, użyję tutaj określenia, optymalne, jak to jest tylko możliwe. Pamiętać też trzeba, że G T siedem to projekt na lata, więc na bank jeszcze dużo się zmieni w konstrukcji tej gry. W następnym tygodniu ukaże się także Tiny Tina's Wonderlands, czyli swoisty spin-off serii Borderlands, w którym Tiny Tina jest mistrzem gry, a my jesteśmy uczestnikami jej epickiego questu. Info jest takie, że od premiery gra będzie wspierała pełny crossplay, czyli nieważne jakie są wasze barwy klubowe, będziecie mogli łoić różne fantastyczne maszkarony w teamie ponad podziałami. Spoko, bardzo lubię takie sytuacje i cieszę się, że właśnie tak się stało. Szybkie info ze stajni E A. Rok temu w okolicach E trzy miała miejsce prezentacja E A Play Live i w tym roku jej nie będzie. Parafrazując wrzucających na ścianę to ogłoszenie, nie pyknęły nam różne rzeczy w tym roku i nie zaistniał pomyślny układ gwiazd, aby w tym terminie pofleksować się czymś, co spowodowałoby wasze szybsze bicie serc. Może nie dokładnie określono to tymi słowami, ale mniej więcej właściwie dokładnie chodziło o to. Z tego co ogarniam, E A naturalnie pracuje choćby nad drugą częścią Fallen Order, Dragon Age cztery czy nową Fifą, a może już nie Fifą, bo nie wiadomo jak to będzie dalej, ale na bank się dowiemy, co tam kombinują. Z takich klepniętych info, no to wiadomo, że remake Dead Space pojawi się na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na więcej informacji, czy jakąś może prezentację szerszą tejże gry ujrzymy w maju, bo ona wtedy jest planowana. Dla tych, którzy aktualnie zdzierają podeszwy na dachach miasta wypełnionego przez zombie, to znaczy zarażonych, w Dying Light dwa, oszczędzajcie się, bo niedługo Techland odda w wasze ręce więcej wyzwań czasowych. Latającego Skorpiona możecie już sprawdzić, a przynajmniej ci, którzy ogarnęli fabułę na tyle, że mają dostęp do dzielnicy biznesowej, no bo właśnie tam owego zadania można się podjąć. Jeszcze kilka zapowiedzi. W sumie obok dużej prezentacji Hogwarts Legacy, taką drugą super ukrytą była ta o Moss Book dwa, czyli chodzi tu o przygody tej walecznej myszki Quill. Ukryta, bo odbyła się w ramach materiału PlayStation Underground. Dwunastominutowy film skupia się na nowych sposobach walki i nowych przeciwnikach. Bez wątpienia jest to gra, na którą czekam, bo jedynka moim skromnym zdaniem obok Astrobota była najlepszą przygodówką dostępną na P S V R. Druga część jest bezpośrednią kontynuacją, więc bazując na silnych fundamentach jedynki, twórcy skupili się głównie na rozwinięciu starszych, no i też nowych mechanik. Jest to wiele więcej organicznych rzeczy, typu pnącza, które możemy manipulować. Świat sprawia wrażenie znacznie pełniejszego, w sensie więcej w nim różnych elementów otoczenia, roślinności, czy tego, z jaką dokładnością stworzone są po prostu kolejne lokacje.
Będą nowe zagadki, myszka będzie miała więcej możliwości interakcji z nami, no bo przypominam, że jako gracz jesteśmy swoistym duchem, który towarzyszy jej w podróży. Premiera Moss Book dwa już niebawem, bo trzydziestego pierwszego marca oczywiście na P S V R. W zeszłym tygodniu pojawiła się też zapowiedź gry o tytule Flintlock: The Siege of Dawn. Jest to produkcja studia A czterdzieści cztery Games albo A czterdzieści cztery Games, stojącego za Ashen. To taki artystyczny Souls-like całkiem spoko, polecam sprawdzić w wolnej chwili. Z kolei Flintlock ma być R P G-iem w otwartym świecie, w którym wcielimy się w postać o imieniu Nor, który albo która, tego nie wiem w sumie, korzystając z magii, broni palnej oraz pomocy swojego zwierzęcego towarzysza, walczy o los ludzkości, jak zawsze zresztą. Na razie wiem tyle, czyli niewiele, ale gra ma się ukazać jeszcze w tym roku, więc czekamy na więcej informacji. Na koniec wjeżdża, właściwie wlatuje Redout dwa, czyli coś dla fanów Wipeouta. Chodzi tutaj o turbo szybkie antygrawitacyjne wyścigi. W grze jest dziesięć lokacji z trzydziestoma sześcioma trasami, także w trybie rewersu, więc łącznie tu prosta matematyka podpowiada mi, że jest to siedemdziesiąt dwie trasy. Można dostosować sobie sterowanie, chodzi o różne wspomagania, żeby się łatwiej tam leciało, bądź ich brak, żeby się trudniej latało, ale także i naszą maszynę można sobie wymieniać w niej różne elementy, które potem mają wpływ na jej osiągi. W tle naturalnie będzie waliła po uszach mocna, techniczna muza. Będę grał w grę, bo takich wyścigów w mojej kolekcji nigdy za wiele. I tak oto po raz kolejny dobyliśmy do newsowego brzegu. Nie zabieram wam więcej czasu, no bo w co grać macie. No i podejrzewam, że jeszcze z godziny lub dwie coś tam przed snem sobie odpalicie. A jeśli oglądacie to za dnia, w tygodniu, no to pozdrawiam, kończcie robotę, bo im później skończycie, tym później będziecie mieli wolne. I niczym niegdyś He-Man zostawiam was z tą oto dobrą radą życiową. Dzieci, do zobaczenia w kolejnym odcinku P S News, tradycyjnie w kolejną niedzielę. A, jeszcze jedna rzecz w sumie, bo też czasami zadajecie mi na privie pytania a propos koszulek, w których występuję. Część z nich faktycznie możecie sobie normalnie znaleźć w necie, po prostu wujek Google wam pomoże, a część z nich dostaję w ilości sztuk jednej do studia. Więc z tymi rzeczami to akurat nie jestem wam w stanie pomóc, przykro mi. I to tyle. Do zobaczenia w następnych newsach za tydzień. Cześć!